Tam sobie rolnik jedzie i robi tak, żeby nam było jeszcze łatwiej. Fajnie się chodzi, tak, w taki sposób właśnie w takim zabronowanym polu. A my tutaj mamy jakiegoś dużego moniaczka. O, tym razem Rutusik się spisał i dużego moniaczka wyhaczył.
No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Tak jak widzicie, dzisiaj Rutus, dzisiaj również i Simplex, tak jak i ja i moja narzeczona Martyna, ruszamy dzisiaj w teren. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Przepiękne pole, na które mam tylko jeden dzień, niestety. Ale mam nadzieję, że będzie ciekawie, w przepięknym krajobrazie fanty będą sypać. Subskrybujcie kanał, łapa w górę, komentarz i do pierwszego dołka.
Na pierwszy strzał u mnie leci jakaś taka pierdółka cynkowa blaszka, a moja tutaj idzie zaraz za mną i zobaczymy, jakie będą efekty. Ładny był sygnał i tutaj widzę rancik. Wy też może tutaj zauważacie to, ale nie wiem co jest. Czy moneta, czy nie moneta. Będzie moniak. Jest moniaczek pierwszy, super. I co będzie? Chyba boratynka będzie, moi drodzy widzowie. Będzie pierwszy boraksik. Przetrzyjmy to delikatnie, żeby tutaj nie popsuć. Chociaż raczej stan monet na tym polu nie będzie za wybitny. No ale i tak wiadomo, trzeba delikatnie. Chyba będzie boratynka, nie jestem pewny. Jakby było coś innego, to oczywiście dam wam informację. Super, pierwsza monetka. Zobaczcie, jaki piękny jest tutaj rejon na poszukiwania. Tam moja sobie śmiga. No, górki, nie pagórki, super. Zobaczymy, co będzie w następnych dołkach. A teraz patrzcie, moi drodzy, tam mam wykrywkę. I patrzcie na to. Łataś Aleksandra. Taka blaszka. Mówię, kurde, jakiś śmieć wyleciał z ziemi, no bo tak to oczywiście zobaczyłem. To jest jakby od czegoś, coś tutaj do czegoś było przymocowane, ta blaszka. Do czego to nie mam pojęcia, ale zdziwiłem się, jak zobaczyłem jakieś napisy. Łataś Aleksandra. Nie wiem, dajcie mi znać, jeśli macie pomysł, od czego to mogło być. Bo mi jakoś nic do głowy nie przychodzi, no ale na pewno coś to było. No i czyjeś to było. Nie znam takiej osoby, szczerze mówiąc. W ogóle tutaj nazwiska takiego nie znam. W całej okolicy. W każdym razie ciekawy bardzo fancik. I taki niespotykany. Pierwszy raz mi się w życiu coś takiego trafiło. Dobra, lecimy dalej. Moja tam już za czymś grzebie, jakiś sygnał ma. Także zaraz tam pójdziemy, zobaczymy, co moja wyciągnęła. A ja tutaj wyciągnąłem drugą boratynkę. Super. Prawdopodobnie boratynka, no tak mówię, że boratynka nawet nic nie widzę, no bo wiecie jak to jest. No tutaj tych boratynek u mnie jest masa, ale to do, naprawdę masa.
No raczej będzie boraksik. Jakby było coś innego, no to bym się cieszył i bym wam wstawił tutaj, ale mocno w to wątpię, także po prostu druga monetka, druga boratynka, super. Chowamy do sakiewki i lecimy dalej. Dobra, przyszliśmy do Martyny zobaczyć jej urobek. Na razie złomki, co tam jeszcze masz? No nic. Złomki. Złomki, pakuj. Pakujemy, na razie tyle i lecimy dalej. Tak jak widzicie, pole jest olbrzymie wręcz. Jak na dwie osoby, tutaj całe stowarzyszenie na dwa dni mogłoby przyjechać. No, w każdym razie lecimy do następnego dołka, zobaczymy jak to będzie. Jak na razie nie jest źle, ale zawsze mogło być lepiej, prawda? Lecimy. A ja jak zawsze zachęcam Was do pozostawienia subskrypcji, łapy w górę, dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienie na bieżąco o moich filmach. Dzięki wielkie z góry i do pierwszego, do następnego dołka. Dobra, ja tutaj grzebię sobie jakiś sygnał. Idziemy do mojej, moja ma... Co ma? Łuchę, łuseczka. No dobra, jest łuseczka, a ja grzebię za swoim sygnałem. Dopiero wam tutaj się włączyłem, moja miała łuskę, ja tutaj mówiłem, że grzebię za swoim sygnałem, no i wygrzebałem. Jest monetka, super. A co to będzie za monetka? Wydaje mi się, że trochę przyduża jak na boratynkę. Wyślizgana mocno. Kiepski stan, ale coś tutaj wychodzi spod tej warstwy osadu. No może być ciekawy strzał, powiem wam nawet. Może być coś ciekawego. Dobra, dajcie mi chwilę, spróbuję to oczyścić na tyle, ile będzie się dało w terenie i wam się włączę. No i super, kurde moi drodzy, zobaczcie co wyszło. Jedna druga Grossus Reg Pol, czyli mamy jedną drugą grosza Poniatowskiego. Tutaj widzę właśnie, tak mi się wydawało, że widzę
Te mm, litery tutaj charakterystyczne właśnie dla tych groszy Poniatowskiego. No i się nie myliłem, słabo widać, ale wydaje mi się, że jak ołówkami dorwę to, to na pewno będzie całkiem niezły stan. Także zobaczycie po oczyszczeniu, jak zdążę oczyścić po prawej stronie. Jak nie, to zapraszam na mojego bloga Profesor Detektorysta na Facebooku. I tam oczywiście na bieżąco wstawiam takie rzeczy, także, także zachęcam. No i super monetka się trafiła, elegancko. No w końcu coś innego wysz-, wyszło z ziemi. Bardzo cieszy monetka. Super, łapa w górę jak możecie i lecimy dalej. No kurde, się roz-, rozruszaliśmy. Rozbestwiliśmy się na polu i moja ma. Co masz, gdzie masz? O, jest. Jest boratynka. Przetrzemy delikatnie.
Stan kiepski.
Będzie chyba, <clears throat> będzie chyba boratynka. Stan kiepski, no ale cóż, ja też dzisiaj dwie znalazłem. Tutaj już blacha goła wychodzi. No ale jest fajnie, jest boratynka. Mamy dzisiaj czwartą, czwartą, czwartą monetę dziś. Super. No. Tam sobie rolnik jedzie i robi tak, żeby nam było jeszcze łatwiej. Fajnie się chodzi, tak, w taki sposób właśnie w takim zabronowanym polu. A my tutaj mamy jakiegoś dużego moniaczka. O, tym razem Rutusik się spisał i dużego moniaczka wyhaczył. Co to będzie za moniak? Teraz jest pytanie właśnie. Widzę, że patynka, kurde, od boków tutaj odchodzi. Mm, musicie dać mi chwilę. Nie wiem, czy coś będzie na nim widać, ale mam taką nadzieję. No i jest, haha, super, mamy sreberko, kurde, dziesięć groszy z Królestwa e, Kongresowego. No fajnie, kurde, tak dawno nie było. Tak w tym roku płaczę na to srebro, że go brak. A tu praktycznie na pożegnanie z Rutusem, bo będzie wymiana, będzie prawdopodobnie Deus. Jedynka teraz na testy. Na pożegnanie Rutus tutaj sreberko wytargał. Zobaczcie, jak ładnie widać. dziesięć groszy, tysiąc osiemset czterdziesty rok. Kurde, no super, ale się cieszę, ja pierdzielę. Mówię wam, radość to mam niesamowitą z tego powodu, bo mówię, tak mało sreberek w tym roku wychodziło, a tutaj jest, no i zajebiście. Super, kurde. Mega wypad, naprawdę moniaki wychodzą elegancko. Dobra, nie przedłużam, jest jeszcze z godzina czasu przed nami, żeby pochodzić. Zobaczymy, co wyjdzie w następnych dołkach. Trzymajcie kciuki i lecimy do następnego.
No i mamy monetkę. Mamy kolejną monetkę i mamy co? Pewnie boratynkę znów. Zaraz to przetrzemy. Zobaczymy. No będzie chyba boraksik, nie widać nic. Bo tak jak mówię, ten stan tutaj bywa różny, chociaż i tak w miarę powiedziałbym, że jest lepiej niż się spodziewałem. Także elegancko. Kolejna monetka. No i lecimy dalej. No i mamy fajny fancik, widzicie go? Jest tutaj medalik, kurde, wypadł. Super. Super, mały medalik jakiś mamy. Tylko co to to będzie w takim razie? Dajcie mi chwilę, spróbuję to oczyścić. Chociaż widzę, że będzie raczej kiepski stan. No i super, widzicie to? Widać tutaj jakieś postaci dwie. Malutki medalik. Nie znam się za bardzo na medalikach, ale lubię je kopać. Bo to zawsze każdy jeden medalik jak wychodzi, to praktycznie, no, no ciężko jest trafić, żeby dwa takie same znaleźć, prawda? Zawsze się tam czymś różni, czy z jednej, czy z drugiej strony, czy napisem, czy kształtem i tak dalej, i tak dalej. Tych medalików jest od groma przeróżnych. No i fajnie, że one wychodzą. Ten jest miedziany. Według mnie jest sporo starszy niż taki, nie wiem, dziewiętnasty czy dwudziesty wiek. Także ciekawe znalezisko. Malutki taki, fajny. Jak zdążę oczyścić, no to e, oczywiście wrzucę wam z prawej strony. A moja co znalazła? Nie wiesz, co znalazłaś? Blaszkę tylko. Blacha, no.
To ten twój ładny sygnał.
Akompaniament, ta, akompaniament tam słyszałem Simplexa w tle. No i mamy blaszkę. Dobra, lecimy.
No i jest, rozkruszyłem bryłkę, myślałem, że będzie jakiś śmietek, ale śmietkiem to nie jest, bo to jest boratynka zapewne znów. Zapewne znów, ale czy jest, trzeba się o tym przekonać. No nic nie widzę. Czyż dziwnie się ściera? Dajcie mi chwilę, zaraz do was wrócę. No i zobaczcie na to, to jest czysta blaszka aluminium. I ja takie coś znajduję już drugi albo trzeci raz w życiu. Z tego co pamiętam, to też mister Lony też takie, takie coś znalazł przynajmniej raz. I ogólnie no to powiedzcie mi, co to jest? Cienkie jak boratynka, jak jakieś sreberko, ale sreberko to nie jest, bo to jest na bank aluminium. Całkowicie gołe, no myślę, że jakby to był P R L, no to by się chyba coś, cośkolwiek zachowało, no nie? Mogą się utleniać te monety, ale, ale tak ścierać, no to raczej wątpię. Do takiego stopnia na rantach zwłaszcza. Dajcie znać, co o tym myślicie, od czego, na co takie coś mogło być. Ciekawi mnie to. A tymczasem lecimy dalej. Będziemy zaraz kończyć, ale zobaczymy. Może jeszcze coś się uda znaleźć.
No i witam Was klasycznie na podsumowaniu. Tak prezentuje się dzisiejszy urobek mój i mojej Martyny. W każdym razie dzisiaj dwa kijki, Simplex i Rutus. I wyszło tak jak widzicie. Tutaj z ciekawszych rzeczy to na pewno ta, nie wiem, odznaka, no góra od odznaki. Coś takiego to mogło być, no bo w kształcie właśnie takim typowo odznakowym jest, odznaczeniowym. Łataś Aleksandra, nie wiem, spróbuję zwertować temat, zobaczymy, czy coś uda mi się dowiedzieć na, o tym znalezisku. E, bardzo ciekawy tutaj jest ten ładny, mały medalik. Raz, dwa, e, trzy i cztery boratynki.
dziesięć groszy P R L i z ciekawszych monet to oczywiście jest tutaj jedna druga grosza Poniatowskiego. Bardzo fajne znalezisko, mnie bardzo cieszy osobiście. Mega fajnie. No i oczywiście fant dnia, jak nic, to oczywiście srebrne dziesięć groszy z tysiąc osiemset czterdziestego roku. Super, piękny stan będzie, na pewno na blogu zobaczycie po oczyszczeniu tę monetę. Także zachęcam, zapraszam. No i co, moi drodzy, mam nadzieję, że filmik Wam się oczywiście podobał. Ja się bardzo cieszę, chociaż ubolewam nad tym niesamowicie, że e, tylko jeden wypad mogłem mieć na to pole, bo już jutro będzie ono posiane, e, znaczy zasadzona będzie taka pucha. No szkoda, no ale to pole przecież nie ucieknie, za rok też będzie, na zimę będzie i tak dalej, i tak dalej. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, napiszcie jakiś komentarz dla zasięgu, czyli tak zwane pierdoły. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!